Cześć kochani, z tej strony Aga Dim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj coś musimy z tym wszystkim zrobić, więc pokażę Wam, jak z tego doprowadzić do tego właśnie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ten makijaż powstał, jak zrobiłam ten cały look, będę też robić włosy moją sprawdzoną metodą, bez użycia ciepła. Będą tu też nowe kosmetyki, których jeszcze nie testowałam. Będzie też coś sprawdzonego, co polecam nie od dziś, więc mam nadzieję, że będzie się miło oglądać i zapraszam do dalszej części filmu. Zacznę sobie od nakręcenia włosów na wałek Mexmo. Tutaj mam zamienne gumki, ponieważ te z kompletu gdzieś mi się zapodziały, ale najważniejsze jest to, żeby gumki były jedwabne, ponieważ wtedy włosy się nie niszczą i też się nie odkształcają w tym miejscu, gdzie są zawinięte gumką. Więc jak to robię? Już pokazywałam na Instagramie, że potrzebuję spryskać sobie włosy jakimś hydrolatem i tutaj bardzo lubię zapach mgiełki z zestawu świątecznego Fluffa. Lawenda i róża i to jest mgiełka, którą możecie spryskiwać sobie twarz, możecie spryskiwać sobie ciało, włosy, a nawet właśnie pościel, ponieważ pięknie pachnie. I ja sobie ją dzisiaj wykorzystam do spryskania moich włosów, ponieważ ona fajnie je nawilży i delikatnie zmoczy, a zmoczyć je muszę, ponieważ będę nakładała na nie kosmetyk, który pomoże mi w wydobyciu tego skrętu w jak najkrótszym czasie. Więc teraz spryskuję sobie. Mmm, cudownie pachnie, naprawdę, uwielbiam. I używam kremu z Trust My Sister do stylizacji włosów kręconych. To jest aktywator skrętu, który w małej ilości, takiej dosłownie, na włosy suche, które chcemy zakręcić, e, będzie fajnie wpływał właśnie na wydobycie tego skrętu. Ten skręt po pierwsze szybciej się pojawi, a po drugie będzie po prostu trwalszy. I zauważyłam, że kiedy nie stosuję tego kosmetyku, już mówiłam o tym na Instagramie, to mój skręt się tak długo nie trzyma jak właśnie z nim, więc jeżeli zależy Wam na takich pięknych, długotrwałych hollywoodzkich falach, to ten kosmetyk jest naprawdę niezastąpiony. Włosy mam już podzielone, nakładam sobie wałek i asekuruję go spinką, żeby nigdzie mi nie uciekł. I teraz tak, od góry robię sobie takie pasma, nie za grube, nie za cienkie, tak dosłownie na oko. No i zakręcam. Jedno pasmo, robię dosłownie takiego dobierańca, bo teraz dobieram kolejne pasmo i zakręcam razem z tym poprzednim. Znów trzymam tutaj, dobieram do tego pasma kolejne i tak aż do samego końca i wtedy fale są równomiernie zakręcone A tutaj wszystko się pięknie na wałku też trzyma, nic nie ucieka. Pamiętam tutaj o tych włosach z tyłu, więc zakręcam je, łapię z tym pasmem i mocno kręcę na wałek. Czym mocniej tutaj ściągniecie te włosy na wałku, tym one się będą tutaj lepiej trzymać. No i biorę, dobieram, kręcę, dobieram, kręcę, dobieram, kręcę. Ta forma kręcenia fali jest dla mnie najskuteczniejsza i też najmniej szkodzi moim włosom. Dobra, teraz zostawiam sobie tą końcówkę, biorę gumkę i asekuruję sobie tutaj gumką te wszystkie skręcone pasma. Ja potem sobie chwytam dwa wałki jeszcze jedną gumką z tyłu. Więc teraz z drugiej strony robię to samo. Dobra, nawet nie potrzebowałam trzeciej gumki, bo udało mi się te dwa końce tutaj skręcić razem. Więc tutaj wszystko się pięknie trzyma i zostawię to na głowie aż do skończenia wykonywania makijażu, więc spokojnie z godzinkę sobie dzisiaj to ponoszę. Dobra, teraz przejdę sobie do pielęgnacji twarzy i ostatnio na Instagramie pokazywałam nowości Nacomi Next Level i pokazywałam tam serum liftingujące pod oczy, które nakładam na noc, natomiast na dzień mam tutaj coś, czego jeszcze nie próbowałam, to jest serum z kofeiną, z etylową witaminą C, która nie podrażnia, już o tym mówiłam ostatnio w filmie, i dermaksylem. Dermaksyl to, uwaga, jest co? Eee, kompleks Dermaksyl w połączeniu z kompozycją naturalnych olejów dogłębnie odżywia oraz regeneruje cerę. Sposób użycia: nałóż niewielką ilość rano i wieczorem. Dobra, więc to serum może być stosowane rano i wieczorem, ale ja sera z kofeiną wolę stosować właśnie rano. Konsystencja jest biała, mleczna, dość bogata pod palcem. Zobaczymy, jak będzie współgrać z makijażem. Na całą resztę twarzy nakładam borówkowe serum z Fluffa, moje ulubione ze wszystkich ser Fluffa. Bardzo lubię stosować je pod makijaż właśnie. Poczekam sobie z dwie minutki, aż to wszystko się wchłonie i w międzyczasie chciałam przypomnieć o tym, że na moim Instagramie, którego nazwa jest na górze, możecie zobaczyć w akcji więcej nowości Nacomi Next Level, między innymi serum z kwasem szkimowym, o którym mogliście jeszcze nie słyszeć. Jest też taki fajny nowy kosmetyk, który nazywa się neutralizator kwasów. Jeżeli kwasów używacie, to to jest kosmetyk, któremu warto się przyjrzeć, więc tam więcej informacji na ten temat. I wspominałam Wam niedawno, że ostatnio bardzo lubię na co dzień używać korektora z Pierre Rene na całą twarz. I tutaj mam coś, co wydaje mi się, że może dać mi podobny efekt, możliwe, że z większym kryciem. Jest to nowość marki Rimmel, korektor The Multitasker Concealer w dwóch kolorach, numer zero dwadzieścia Fair i zero dziesięć Porcelain. Zobaczymy, który będzie dla mnie odpowiedni. Jeden jest naprawdę taki super jasny. Wydaje mi się, że będzie fajny nawet do rozjaśniania podkładów. Ale zobaczymy sobie drugi. O, drugi jest piękny. Jasny. Wow, nawet na mnie wygląda prawie biało. I ten drugi, który wydaje mi się być odpowiedni, ponieważ ma w sobie taki delikatny żółty ton. Poczekam chwilkę, czy one nie zoksydują, ale wydaje mi się, że ten drugi będzie dla mnie idealny. Jestem ciekawa, jak on się zachowa właśnie nałożony zamiast podkładu, bo ostatnio bardzo lubię taki efekt, więc nałożę go na większą część twarzy, rozblenduję tak, żeby nie było widać granic i zobaczymy, jak on się sprawdzi w takiej właśnie formie. Już widzę, że ten żółty ciemnieje, ale po rozblendowaniu na pewno stopi się lepiej z moją skórą niż ten całkiem jasny, więc nałożę sobie dwójkę, znaczy numer dwadzieścia, a ewentualnie rozświetlę sobie pewne partie twarzy numerem dziesięć, czyli jaśniejszym. Nie wiem jeszcze, jak on szybko zastyga, więc rozłożyłam sobie go na twarzy i spróbuję go wklepać. Jako nałożenie go na całą twarz muszę przyznać, że nie jestem do końca przekonana, więc wrócę do mojego sprawdzonego korektora Pierre Rene Contour Concealer w najjaśniejszym kolorze. Rozłożę sobie go na twarzy, żeby zrobić bazę, ponieważ on ma takie piękne, delikatne krycie. I na tym spróbuję sobie jeszcze podbić krycie tym nowym korektorem. Zobaczę też, jak one się połączą. Bardzo lubię korektor z Pierre Rene za takie super naturalne wykończenie na twarzy. Uwielbiam go nakładać na co dzień, skóra wygląda zdrowo, nie jest za bardzo przykryta, ale jest ym, tak jakby wyrównana. Naprawdę go lubię. Może odcień jest ciuteczkę za ciemny dla mnie zimą, natomiast i tak uważam, że jest to jeden z najfajniejszych korektorów, które robią piękny efekt na co dzień. Biorę dwudziestkę, czyli odcień Fair i teraz nałożę sobie go pod oczy.
To jest zdecydowanie taki zastygający, cięższy korektor. Nie jest to ym, lekkie, półtransparentne krycie, więc na całą twarz raczej się nie nada. Ale właśnie jako korektor do zadań specjalnych myślę, że może być podobny do korektora Start. I muszę powiedzieć, że na tym korektorze z Pierre Rene, który stworzył tak jakby delikatną bazę zamiast podkładu, ten korektor wygląda super przyjemnie, bardzo ładnie kryje, nie wygląda ciężko, nie wygląda sucho. Troszeczkę przypomina mi Tarte, ale tę wersję Ultra Creamy. No, jest naprawdę przyjemny. Zobaczę, jak będzie pracował dalej na skórze, ale pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. Teraz mój ulubiony podkład w pudrze, puder do poprawek, do budowania krycia w miejscach, które jeszcze tego wymagają, czyli Eveline Variete. Nakładam go gąbeczką, którą wcześniej nakładałam korektor, punktowo w miejsca, które chcę utrwalić i jeszcze dobudować im krycia. Uwielbiam efekt, jaki daje ten produkt. Pomimo takiego średniego pierwszego wrażenia, y, używam go non-stop. Uwielbiam ym, utrwalać nim miejsca problematyczne, takie jak strefa T, właśnie wklepując go w te miejsca. Ym, jest świetny, naprawdę jest świetny w takiej formie do poprawek y, makijażu. Rewelacja, naprawdę rewelacja. A na resztę twarzy nakładam zawsze puder rozświetlający. I tym pudrem rozświetlającym, który doda mi tutaj życia, jest Illumi od Bell. I niestety tutaj musicie uważać, kiedy przekręcicie sobie pudełeczko do góry nogami, to on Wam może się wysypać, więc tutaj ostrożnie z tym opakowaniem. Uwielbiam jego zapach, uwielbiam jego wykończenie, uwielbiam to, jak wygląda na skórze, no naprawdę tania perełka. Lecimy dalej. Naturalnym konturem wykonturuję sobie twarz, bronzer, róż, rozświetlacz, róż powyżej i rozświetlacz, naturalny glow na szczyty kości policzkowych.
Uwielbiam ten rozświetlacz, naprawdę. Nieskromnie powiem. Czyszczę sobie usta, bo nie lubię, jak one są pokryte podkładem. Od razu lepiej. Teraz do wypełnienia brwi użyję sobie tylko i wyłącznie kredki, jednej z moich ulubionych, numer dwa i pół z Benefitu. E, kredka nazywa się Precise My Brow Pencil. Bardzo lubię ten odcień, ponieważ on jest takim neutralnym, jasnym brązem, nie za chłodnym, nie za ciepłym, idealnym, jeżeli macie podobny odcień włosów do mnie. I na pewno dla mnie metoda wypełniania brwi kredką jest najszybszą metodą, więc kiedy chcę ładnie, a szybko, to zawsze wybieram kredkę. A kiedy chcę się bawić w pędzelek i pomadę, to zawsze moim pierwszym wyborem jest pomada z Ibry. Brwi zrobione, więc przechodzę do makijażu oka i teraz wytestujemy sobie paletę Vanessy beautyvtricks Insta Glam, ale nie jest to ta pierwsza wersja, ale jest to nowa, ulepszona wersja. Jest to bestseller marki Miyo i teraz ma być jeszcze lepszy, więc zobaczymy, jak to się ma w praniu. Ja bardzo lubię poprzednią paletę Insta Glam, jeżeli ta ma być jeszcze lepsza, to tym bardziej się cieszę, więc dzisiaj postaram się zrobić jakiś kobiecy, uniwersalny makijaż, który po prostu przyda Wam się jako inspiracja, jeżeli macie tę paletę. Nie będę używać żadnej specjalnej bazy, chcę zobaczyć, jak ta paleta będzie zachowywać się na korektorze. I mamy tutaj bardzo fajne, duże lusterko, więc z niego będę tutaj korzystać. I zacznę sobie od cielistego koloru, którym rozjaśnię sobie łuk brwiowy i przygotuję to miejsce na fajne rozdymienie tego cienia w załamaniu powieki. Przybliżyłam się trochę, żeby wszystko było dobrze widać i cień jest dość jasny, co mi bardzo pasuje, bo delikatnie rozjaśnia moją bladą skórę i to w cieniach lubię. Dobra, teraz przejdziemy sobie do jasnego brązu, którym po prostu zaznaczę sobie załamanie powieki. Wezmę do tego puchaty pędzel, żeby uzyskać taki przydymiony efekt. Chciałabym powiedzieć, że brakuje mi tutaj takiego odcienia pośredniego, którym rozblendowałabym sobie brąz do cielistego koloru mojej skóry. Natomiast ten cień brązowy tak ładnie rozciera się w chmurkę, że nie potrzebuję tutaj nawet niczego przejściowego, żeby to jakoś wyprowadzić, bo wszystko jest pięknie rozblendowane. Naprawdę bardzo przyjemnie. Chciałabym tutaj połączyć brąz z pomarańczem. Dzisiaj mam taką ochotę, więc przejdę sobie do brązu i będę sobie stopniować aż do najciemniejszego i to wszystko jakoś połączę z pomarańczą.
Cienie są bardzo mocno napigmentowane. Dobra, teraz od razu wyczyszczę sobie cielistym cieniem tutaj, gdzie mi się wyjechało za nisko. I to jest też taki fajny czyścik. Dobra, teraz chcę zrobić coś, czego nie jestem do końca pewna, ale zobaczymy, jak wyjdzie. Chciałabym e, nałożyć odrobinę pomarańczy na powiekę ruchomą obok tego brązu. I teraz wtopić ją w załamanie powieki. Miotełką teraz ten pomarańcz wtopię sobie tutaj wyżej. Przeciągnę go tutaj na roztarcie tego brązu, żeby ocieplić to miejsce. I w sumie brakuje mi troszeczkę tego żółtego, tego musztardowego bardziej bym powiedziała. I pakuję sobie ją tutaj powyżej załamania, żeby rozblendować to miejsce wyżej, żeby ten makijaż był miększy. Dobra, i teraz tak, od wewnętrznego kącika zależy mi na jasnym beżu, żeby jak najbardziej go rozświetlić. I teraz na środek powieki nałożę Holly, czyli ten piękny szampański, błyszczący cień. I przeciągam jeszcze te drobinki w wewnętrzny kącik. Przepraszam za hałasy, ale tym razem nie sąsiad, a mój tata remontuje, więc y, pierwszy raz nie jestem zła, że ktoś mi tutaj y, remontuje, ale takie warunki.
Dobra, myślę, że tu się zrobiło bardzo ciekawie i zostawię to w takiej formie. Troszeczkę przyciemnię sobie jeszcze linię rzęs na samym zewnętrznym kąciku. I tutaj użyję tego pośredniego ciemnego brązu. Coco. Dobra, jeszcze wtapiam sobie tutaj tym ciemnym cieniem zewnętrzny kącik troszeczkę w górę. Nie robię dzisiaj kreski, ale zależy mi na takim lekkim przyciemnieniu tej okolicy. Jeszcze tutaj dodam sobie odrobinę drobinek. Drobinki są dość lotne w tych błyszczących cieniach, ale dzięki temu dają taki gwieździsty efekt na powiece, ale jeżeli chcecie z nich wyciągnąć jeszcze więcej, to oczywiście polecam je nałożyć na jakieś kleje do brokatu i wtedy uzyskacie na pewno bardziej metaliczny efekt z tych cieni. Natomiast w takiej formie nałożone dają przepiękny efekt. Oczywiście nie będą tak trwałe jak nałożone na klej do brokatu, ale i tak wydaje mi się, że z tym makijażem tutaj nic za bardzo się nie stanie. Także gratulacje Vanessa, remake'u swojej palety, bardzo przyjemnie mi się jej używało i na pewno chętnie będę do niej wracać. A teraz przejdźmy do kolejnej nowości. Mam tutaj kolekcję Macieja Zienia i mam tutaj paletę, tusz, eyeliner i kredkę. I dzisiaj interesuje mnie tusz, bo palety nie będę tutaj wykorzystywać, tylko szybciutko pokażę Wam, jak ona się prezentuje. Paleta prezentuje się tak, w środku mamy neutralne kolory, idące delikatnie w pomarańcz. No taka basicowa paleta, jestem ciekawa jak z jakością tych cieni. I dzisiaj będziemy testować sobie maskarę, przepiękne złote opakowania. Tak prezentuje się maskara. Szczoteczka, raczej klasyczna. Ponownie nie podkreślam powieki dolnej, ponieważ ostatnio mówiłam, że bardzo dobrze czuję się w makijażach, kiedy podkreślona jest tylko i wyłącznie góra i trzymam się tego trendu u siebie, bo wtedy bardzo mocno liftinguje mi się oko i jest to taka zasada, która ostatnio mi się po prostu podoba. Dobrze, maskara daje całkiem ładny efekt. Fajnie pogrubia, ale nie oblepia rzęs, co mi się podoba. Oj, dziabnęłam się. Zawsze jak y, uważam, żeby się nie dziabnąć, to się dziabnę.
No, powiem Wam, całkiem ładnie to wygląda. Ja oczywiście do takiego makijażu dokleję sobie sztuczne rzęsy, ale jest przyjemna. Doklejenie rzęs postawiło tutaj kropkę nad i. Makijaż wyszedł bardzo ciekawy. Bardzo mi się podoba, jak rzęsy komponują się z tym, co jest na górze. Odrobina koloru, ale w taki bardzo kobiecy, subtelny sposób. Rzęsy to oczywiście Ardell Foaming w modelu Wispies. Bardzo Wam je polecam, są super lekkie i wyglądają obłędnie. Zresztą możecie sami to ocenić. Jedyne, do czego w tym makijażu mogę się doczepić, to czym dłużej korektor siedzi pod okiem, tym mocniej podkreśla zmarszczki. Wydaje mi się, że nie jest to spowodowane tym pudrem Variete, którym utrwalałam sobie okolice pod okiem, ponieważ nim utrwalałam sobie wszystkie moje ulubione korektory i z żadnym nic takiego się nie działo, więc muszę ten korektor po prostu wytestować z innymi pudrami, ale na tę chwilę okolica pod okiem wygląda po prostu ciężko i wygląda starzej niż wygląda z innymi korektorami, więc no tutaj mały minusik i dajcie mi znać, czy macie ten korektor, czy testowaliście już go i jak Wam się zachowuje pod okiem, bo jestem ciekawa, czy to jest tylko moja opinia, czy u innych też jest właśnie tak samo. Także no nie wiem, jeszcze będę dawała mu szansę, ale na razie mam mieszane uczucia. Dobrze, zostały mi usta, więc nałożę moje sprawdzone połączenie, moją pomadkę z kolekcji Kwitnąca Wiśnia w kolorze Tokio, czyli taki piękny, zgaszony róż w połączeniu z błyszczykiem Golden Rose winylowym numer zero dwa. On tutaj doda nam pięknego połysku. I teraz, tak jak mówiłam, na środek winylowy błyszczyk z Golden Rose. I wydaje mi się, że makijaż możemy uznać za skończony, więc oddalam się i ogarniamy włosy. No dobrze, zobaczmy, co z tego wyszło. I uwaga, uwaga, wyciągam. Lubię sobie tak roztrzepać te loki. Przez to, że mam tutaj dość chłodno w pomieszczeniu, a spryskałam sobie obficie włosy przed zawinięciem na wałek tą mgiełką, one są jeszcze delikatnie wilgotne i ja sobie je mogłam delikatnie przelecieć suszarką przed rozwinięciem wałka, ale już trudno, one sobie teraz naturalnie wyschną, ale już teraz widać, że skręt przepięknie się stworzył i utrzyma się w takiej formie do samego końca dnia, więc polecam Wam ten sposób niezmiennie. Jest to moja ulubiona forma układania włosów właśnie w taką fryzurę. Także mam nadzieję, że cały look Wam się podoba, że skorzystacie z mojej propozycji i zainspirujecie się przy nie wiem, szykowaniu się na jakąś imprezę. Dajcie mi znać, czy macie te kosmetyki, jak Wam się sprawdzają. Oczywiście, jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału, żeby być z moimi filmami na bieżąco i mam nadzieję, widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie, kochani, buziaki. Pa, pa.